Temu zawodnikowi poświęca się tu sporo uwagi. Imponujące 4 trafienia w ostatnich 3 meczach. Transmisja już za chwilę. Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. Kłaniamy się Państwu w pas. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Widzew Łódź zmierzy się z zespołem Pogoni Szczecin.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Widzew Łódź zacznie grę w następującym składzie. Oto jak prezentuje się wyjściowa jedenastka Pogoni Szczecin. To była kluczowa interwencja, bez niej byłoby krucho. Nigdy nie wiadomo, kto w którym meczu błyśnie. Na tym też polega piękno futbolu. Lecz dzisiaj to chyba po nim spodziewamy się najwięcej. To on może rozstrzygnąć spotkanie.
Wykazuje ostatnio świetną formę, notuje średnio ponad bramkę na mecz. W trzech ostatnich spotkaniach strzelił 4 gole.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. I przejęta piłka. Mato Milosz. Mija obronę tym podaniem. Pogoń zaprzepaściła teraz doskonałą okazję.
A mogła przecież strzelić pierwszą bramkę w meczu.
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry.
To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Uwaga, będą prowadzić! Nie wierzę własnym oczom. Nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Daleka piłka z rogu. Pewna, odważna interwencja, choć nie bez kłopotów. Mato Milosz. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Teraz będzie niebezpiecznie. Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu.
Ależ bramka, na powtórce widzimy, jak potężne było to uderzenie. Włożenie tak dużo siły w ten strzał było ryzykowne, ale opłaciło się.
No to mamy 1-0. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Mato Milosz. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Strzelić do szatni gola na wagę prowadzenia, ależ to daje kopa. Nie zdziwię się, jeśli w drugiej połowie dołoży kolejne bramki.
Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa.
Jest dośrodkowanie, ale spokojnie przejmują tę piłkę rywale. Nie było tam realnego zagrożenia. Uwaga, bomba z daleka! Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. Jest strzał z wolnego, ale bramkarz pewnie chwyta piłkę. Udany finał transferów w wykonaniu Tottenhamu. Oni już od dawna czaili się na tego chłopaka.
Zobaczymy, jak się będzie prezentował w nowych barwach, ale myślę, że kogoś takiego szukali. Gracza ambitnego, nastawionego na sukces, nie uciekającego od odpowiedzialności.
Uwaga, strata może tu być kosztowna. Dowiadujemy się teraz, że jest zmiana wyników w spotkaniu Lecha Poznań.
Tak, to jest kolejny gol dla Lecha Poznań. Prowadzą teraz 2-1 na zegarze 71. minuta.
Bardzo dziękujemy. Podanie nie trafia celu. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Mija teraz bez kłopotu. Mato Milosz.
Do końca już naprawdę niedużo, Jacku, a drużyna przyjezdna musi drżeć o to zwycięstwo do ostatniego gwizdka.
Na pewno w ataku nie pokazują tu nic wielkiego, ale za to gra obronna zasługuje na owację na stojąco. Sądzę, Tomku, że dowiozą tę jednobramkową przewagę do ostatniego gwizdka i będą się cieszyć z wygranej, ale oczywiście mogę się mylić.
Pozostało już tylko 120 sekund. Centruje teraz w szesnastkę. Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec. Zespół gości wygrywa to spotkanie.
Takie zwycięstwa smakują szczególnie, bo spotkanie było wyrównane i wynik mógł wyglądać inaczej. Najważniejsze jednak są 3 punkty.
Ja myślę, że tym meczem dokłada naprawdę solidny występ do swojego piłkarskiego CV.
Dobra postawa w dzisiejszym meczu, strzelona bramka, która dała zespołowi prowadzenie, a i w innych akcjach udało się sporo krwi napsuć obronie drużyny przeciwnej.